Dzień dobry, witam Państwa z Krajowych Dni Pola, Śmigiel Tomasz, firma phosagro. Dziś mam okazję prezentować nasze nawozy. Oprócz znanych nawozów, jakim, jakimi są Ultra osiem, czarny fosforan amonu, Ultra D A P Black, są również dwie nowości. Ultra dziewięć, nawóz stworzony przez rolników i dla tych, którzy potrzebują więcej fosforu, jak i również mocznik stabilizowany stabilizatorem z B A S F-u Limus, czyli nasz Ultra Gran Stabilo.
Dzień dobry, Bartłomiej Grabowski, trzysta sześćdziesiąt pięć farmnet. Na stoisku w Minikowie oferujemy, prezentujemy platformę do zarządzania gospodarstwem rolnym. Jest to bezpłatna platforma, dzięki której możemy zarządzać, dokumentować i tworzyć analizę gospodarstwa. Platforma ma też tutaj dodatkową zaletą to, że możemy ją rozbudować indywidualnie do swoich potrzeb, do swojego potrzeb, do swoich gosp-, potrzeb swojego gospodarstwa. A do tego od niedawna nowością jest tutaj taka nowa funkcja, nowy moduł, dzięki któremu możemy tworzyć na podstawie map prób glebowych, tworzyć mapy aplikacyjne. Na miejscu, na miejscu możemy tutaj przetestować aplikację, zobaczyć jej funkcje, zobaczyć jej dodatkowe moduły.
Łukasz Bojkowski, Syngenta. Tuż za mną jest odmiana S Y Glorietta, nowość Syngenta w tym roku. Odmiana wchodzi w tym roku na rynek. Tolerancja na wirusa żółtaczki rzepy to jest pierwsza warta uwagi cecha tej odmiany, czy, czy znajduje się w jej profilu. Odmiana, która ma również bardzo wysoką tolerancję na suchą zgniliznę kapustnych, dobrą na zgniliznę twardzikową, a taką naprawdę szczególną cechą tej odmiany jest świetna gospodarka azotem. Odmiana, która toleruje okresowe niedobory azotu, na przykład wiosną, kiedy jest zbyt zimno albo sucho, żeby rośliny mogły pobrać azot. Glorietta w takich warunkach świetnie sobie radzi. Jeśli chodzi o doświadczenia za ostatnie cztery lata, w doświadczeniach prowadzonych w stacjach Coboru Glorietta dawała plon na poziomie od stu dziewięciu do stu dwudziestu trzech procent wzorca.
Dzień dobry, witam serdecznie, Łukasz Lewandowski, firma Agroland. Prezentujemy, można powiedzieć, że cały asortyment, który mamy w swojej ofercie, ale no nie da się tutaj przywieźć wszystkich maszyn. Prezentujemy te główne, flagowe modele z danych marek. Prezentujemy tutaj asortyment maszyn marki Claas, maszyny do uprawy pasowej Missouri. Jeśli chodzi o same nowości, to nowa generacja kombajnów, kombajn Lexion, praktycznie jeden z największych modeli. Dzięki życzliwości klienta udostępniamy go do zwiedzających na tych targach dzisiejszych i zaraz po targach zostanie dostarczony do klienta z powiatu świeckiego. A jeśli chodzi o nowości, to tak, ładowarki przegubowe Kaweco, holenderskie ładowarki, których jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem od tego roku i też dzisiaj je prezentujemy.
Praktycznie cały asortyment maszyn marki Claas. Nie dało się przywieźć wszystkich maszyn, ale te główne modele przez kombajny, ciągniki, maszyny towarzyszące, maszyny do zbioru zielonek.
Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Remigiusz Waligura, jestem z firmy Wronkowski Nasiona. Na poletkach w Minikowie prezentujemy bardzo wiele naszych e, ciekawych odmian, między innymi nową odmianę pszenżyta ozimego Corrado. Jest to pierwsze pszenżyto ozime pakowane, sprzedawane, dystrybuowane w jednostkach siewnych. Cztery jednostki na hektar. Nowa odmiana pszenżyta ozimego to jest e, pozycja numer jeden na listach Coboru na poziomie ekstensywnym. Natomiast drugą fajną pozycją pszenżyta ozimego, która również jest nowością, to jest S U Liborius. Jest to pszenżyto ozime e, numer jeden w Coboru na poziomie intensywnym. O, oprócz tych odmian mamy jeszcze kilka fajnych pszenic ozimych. Pszenicę ozimą, która już była w ubiegłym roku dostępna, czyli pszenica ozima Azory z genem żytnim odpowiedzialnym za system korzeniowy. Natomiast drugą fajną pszenicą jest e, grupa jakościowa A, czyli producent. Producent zalecany na stanowiska po pszenicy, po kukurydzy i na późne siewy. Kolejną fajną pozycją jest niskobiałkowa pszenica L G Mokka. Bardzo fajna pszenica z grupy C K. Ponadto nie, nie ukrywamy, że debiutem na tych targach są rozszerzenie działalności firmy Wronkowski Nasiona o mieszanki poplonowe, mieszanki poplonowe dwu-, czy cztero-, pięciokomponentowe złożone z kwalifikowanego materiału siewnego. Ponadto jest to dzisiaj debiut na targach, kiedy zaczynamy oficjalnie mówić o mieszankach traw. Oprócz tego jest w naszej ofercie jeszcze jęczmień ozimy Teuto oraz żytoskant, czy rzepak ozimy Sienna i wiele, wiele, wiele innych ciekawych nowych odmian.
Dzień dobry, Marek Luty, Hodowla Roślin Strzelce. Serdecznie zapraszam na kolekcję odmian hodowli roślin Strzelce, którą prezentujemy podczas Krajowych Dni Pola. To jest kilkadziesiąt odmian gatunków zarówno ozimych, jak i jarych, zbóż, rzepaku, roślin strączkowych. Oferta bardzo kompleksowa, zawierająca zarówno odmiany znane i doceniane przez rolników, jak i odmiany, które po raz pierwszy pojawią się na rynku. Szczególną uwagę chciałbym zwrócić przede wszystkim na rzepak Gemini. Jest to w tej chwili jedna z najlepiej plonujących odmian populacyjnych, na tyle wysoko plonująca, że jest w stanie iść w szranki z większością odmian e, mieszańcowych. Odmiany zbóż, e, przede wszystkim pszenicy ozime, bardzo szeroka i mocna oferta. E, kluczowym produktem jest odmiana Euforia. Trzeci rok z rzędu najbardziej popularna odmiana pszenicy ozimej w Polsce. Odmiana, która ma w sobie naprawdę mnóstwo, mnóstwo zalet. Od plonu, zimotrwałości, jakości, odporności na wyleganie, porastanie, czy bardzo do-, dobrej i wysokiej jakości wypiekowej. Jest to produkt, który z czystym sumieniem można polecić rolnikom skoncentrowanym na produkcji wysokotowarowej pszenicy ozimej. Z odmian pszenżyta ozimego też szeroka gama, mamy i odmiany krótkosłome, i odmiany o wyższej słomie.
W zależności, w zależności od tego, kto jaką produkcję preferuje, wszystkie odmiany pszenżyta mają doskonałą tolerancję na uprawę na glebach lekkich, mozaikowatych. W odmianach owsa proszę zwrócić uwagę na odmianę Rambo. Jest to nowa odmiana, która po raz pierwszy pojawiła się w tym roku. Odmiana, która od ostatnich dwóch latach plonuje najwyżej wśród wszystkich odmian owsa, które są w Polsce badane i zarejestrowane. Jest to nasz nowy następca bardzo popularnej i cały czas jednej z najszerzej i najchętniej uprawianej odmiany, jaką jest Bingo. Jęczmiona jare, pszenica jara, pszenżyta jare, bobiki. Naprawdę jest co oglądać, jest z czego wybierać. Wszystkie odmiany wyhodowane w Polsce, doskonale dostosowane do krajowych warunków uprawy.
Tomasz Łuczak, alima bis, Środa Wielkopolska. Dzisiaj za mną wóz paszowy Pro czternaście Twin. Jest to nasza ostatnia seria wozów paszowych, które są dedykowane dla najbardziej wymagających hodowców. Ta wersja tutaj wyposażona jest w szeroki taśmociąg, dodatkowo jeszcze wysyp tylny narożnikowy, jest jakby skomponowana pod konkretne wymagania klientów. Jest to maszyna, która również cechuje się paroma takimi rozwiązaniami, które gdzieś przez lata, o których przez lata rozmawialiśmy z klientami czy z naszymi partnerami handlowymi i, i które chcieliśmy wprowadzić w tej najnowszej wersji Pro. Oprócz Pro również jest ciekawa maszyna Evo Spreader dwanaście, czyli dwunastotonowy rozrzutnik, który jest dodatkowo czy podwójnie zabezpieczony antykorozyjnie. Jest to maszyna, która jest ocynkowana, a na warstwę cynku jest nałożona farba, lakier i to jest też rozwiązanie, czy od strony technologicznej dość zaawansowane i jest to też takie, taki system, który, który oferujemy naszym takim klientom, którzy szukają jakby tak powiedzmy takiego ekstra zabezpieczenia w, w kwestii, w kwestii eksploatacji maszyny. Również ciekawostką, którą mamy, jest najmniejsza, czy najbardziej taka podstawowa wersja, czyli taka jakby w pewien sposób jakby przeci-, przeciwna do, do serii Pro, seria Simple Line. Wóz, który tutaj mamy na stoisku, to jest pięciometrowy wóz. Jest, są to maszyny dedykowane dla małych, średnich gospodarstw, wyposażone w taki sposób najbardziej podstawowy.